Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Moi kochani, ja lecę dzisiaj do Polski, także nie będę brała ze sobą wszystkich kalendarzy adwentowych. Czekoladek nie będziemy w ogóle otwierać, a dzisiaj otworzymy sobie dwa całe kalendarze adwentowe z Nyxa i z biżuterii. I pewnie nie będzie to dzisiaj pokazane wszystko, po prostu podzielę to tak, żeby zgadzało się z nagrywaniem. Także zaczniemy. Numerek dziewięć jest tutaj. I w dziewiąteczce mamy po prostu Sugar, jest napisane, że to kolorek, ale to jest no przezroczysty błyszczyk. Swatcha nie muszę robić. Numerek dziesięć. Tutaj. O. I to jest kolor Fuzzy Slippers, nie wiem jak to się czyta. I zrobimy swatcha. Nie wiem, te matowe pomadki tak no nie pachną za ładnie. I tak prezentuje się kolorek. Numerek jedenaście. I numerek jedenaście to będzie czerwień. I to jest kolor po prostu red. Zrobimy swatcha. To jest taki czerwień, taka czerwień. Hmm. Ostatnie okienko dwanaście. I znowu to jest taka pomadeczka, jak była w okienku szóstym. I zobaczymy. A, to jest kolor, że nie wiem jak to się czyta, Kanes? Nie wiem, pokażę wam, nie zobaczycie pewnie. Zrobimy swatcha. I to jest taki różowy.
Let's go outside. Snow is falling down and every child is having so much fun.
Bardzo ładne kolory.
A snowman right beside us, me
Jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy z pomadkami, jestem z niego zadowolona. Za tą cenę, w sumie nie pamiętam jak, ile kosztował, ale nie był drogi.
and watch a choir
To wydaje mi się, że za tą cenę mega się opłaca, jeżeli chodzi o ten kalendarz.
that we love.
And then while
Teraz kalendarz adwentowy z biżuterią.
chocolate pie.
I skończyłam na okienku chyba piętnaście? Szesnastka.
Let me give you a Christmas.
I w szesnastce mamy mm, przywieszkę do bransoletki i to jest, wydaje mi się, że to jest taka koniczynka.
I don't need any presents.
Siedemnastka mamy tutaj.
You, mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you.
W siedemnastce mamy również przywieszkę do bransoletki.
Making plans
Jest to przepiękne serduszko.
that I can be with you, 'cause God knows
Osiemnastka.
I just wanna hold
Osiemnastka mamy tutaj.
the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till
I w osiemnastce mamy
and dream away.
przywieszkę do bransoletki.
And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire.
I jest to takie coś.
'Cause all I want is to
To była osiemnastka, dziewiętnastka.
let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy.
I w dziewiętnastce mamy bransoletkę.
Mistletoes, baby, with
Bardzo, bardzo ładną.
I don't need any presents as long as I spend this day with you.
Takie serduszka dwa.
Mm-mm, so beautiful.
Dwudziestka. Dwudziestkę mamy tutaj.
Ooh, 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 ooh.
I w dwudziestce mamy kolczyki złote. Zwykłe takie kółeczka. Dwadzieścia jeden.
Go inside and drink our chocolate by.
Tu jest.
'Cause all I want is to spend this day with you.
I mamy taką przywieszkę do bransoletki.
Moment we'll fill with love and joy.
Dwadzieścia dwa jest tutaj.
On a mistletoe, baby, with you, with you. I don't need any presents as long as I spend
I w dwudziestce dwójce również mamy przywieszkę do bransoletki.
mistletoes, baby, with you. Ooh.
Dwadzieścia trzy. Tutaj. I jest to przepiękna przywieszka do bransoletki z takim, no z taką śnieżką. Prześliczna jest. Można też jako w sumie przywieszkę do naszyjnika to nosić, jak kto woli. Bardzo ładna. I ostatnie okienko. dwadzieścia cztery. Jestem mega ciekawa, co tam będzie. Tutaj jest dwudziesta, dwudziestka czwórka.
Babcia do mnie dzwoniła. I w dwudziestce czwórce mamy
I'm all glittery 'cause it makes it feel like Christmas every day. Now the winter's here to stay.
wisiorek, ale śliczny. Już pokazuję. Takie serduszko. I chyba dam to serduszko mojej mamie. Nie wiem, zobaczę. Tutaj jest diamencik w środku. Nie widać. I nie wyostrzy mi się pewnie. Nie. No taki bardzo ładny. I to na tyle, jeżeli chodzi o ten kalendarz z biżuterią. Jestem z niego zadowolona. Biżuteria mi się podoba, natomiast strasznie ciężko wyciągało się te, te papierki z biżuterią. No i w sumie to jest jedyny tak naprawdę minus tego kalendarza. Ja witam się z wami z lotniska. Jestem już po odprawie, czekam na swój lot. Powiem wam, że nie mogę się mega doczekać, aż spotkam się wreszcie ze swoją rodziną. I mam lekki stres, jak to zawsze przed lotem. Możecie zobaczyć, jaki jest za mną duży widok na samoloty. No dobra, odezwę się do was, jak będę w Polsce.
He just melts my heart away. I'm all glittery 'cause it makes it feel like Christmas every day. Now the winter's here to stay. All I want is his embrace. Maybe it's crazy, but he makes it feel like Christmas every day. I've been here waiting all day. Santa, are you?
Kochani, ja jestem już w Polsce, odprawiłam się, teraz czekamy na transport, żeby dostać się z Gdańska do Łodzi. Także jeszcze trochę podróży nas czeka. I co, pewnie odezwę się do was jutro, jak już będę w domu. Więc życzcie mi miłej podróży. Długo jedziemy do manufaktury. Jestem już z babcią. <laughs> Przywitaj się.
Dzień dobry.
<laughs> Tak, i zobaczymy, jak ozdobili manufakturę. Nie mogę się doczekać tego klimaciku, jak tam jest, tam zawsze jest tak przepięknie, tak świątecznie. Oczywiście wam pokażę, jak to będzie wyglądać. I na razie kończę, bo samochody jeżdżą.
For us, we're falling in love. Summer ended, but we did not. We started something, this thing that we got grew stronger. Each day we're together. On the way, oh, we're falling in love. To me, it's perfectly clear. We're falling in love.
Oh, it's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love. Hey!
Kochani, my wróciliśmy do domu. Teraz z babcią patrzymy lampeczki, które sobie kupiła na balkon. I ja oglądam cesarzową Sisi. A jutro będziemy zaczynać przygotowania do świąt. Ja już samym myśleniem jestem zmęczona, ale myślę, że damy radę. I tak, te kupiliśmy Wisk, te w Pepco i te również Wisk. Proszę, trzy rodzaje lampeczek. Tutaj są takie. Tutaj są takie. I na końcu domki. Może je wyjmę. O. I takie domeczki.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
Bierzemy się za dekorowanie balkonu. W sumie nie takie stricte dekorowanie. Babcia na kadr weszła. Przywitaj się może, co, a nie?
Dzień dobry, dzień dobry.
Tak, za dekorowanie właśnie tego balkonu się bierzemy. W sumie tylko powieszenie lampeczek, bo babcia właśnie nie daje mi spokoju z tym. No a następnie będziemy się szykować już na jutro. Powoli gotować, bo jutro jest właśnie Wigilia. No i co? Nie chce mi się już na samą myśl, no ale nie przyleciało się tutaj tylko odpocząć, tylko też trochę pomóc i porobić. Także życzycie mi powodzenia.
Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do
Ja się na ten moment z wami żegnam. W sumie my <laughs> żegnamy się z wami i prawdopodobnie ten vlog będzie połączony z dwóch dni, także widzimy się za chwilę. Tak? <laughs> To jest taki pieszczok, on tyle miłości daje. Z babcią miałyśmy tyle psów, mama miała psy i dużo miłości dawa-, dawały te zwierzęta, ale ten to w ogóle masakra, nie? Tak, Kubuś? No, kochasz mnie? Co ty? Teraz uciekł, bo babcia jedzenie mu daje. Genialne. Dobra, widzimy się za moment. Ja w ogóle tutaj mam wcierkę na włosach. Będę jeszcze dzisiaj się kąpać. Jeszcze jest sporo roboty, więc trzymajcie kciuki, żeby szybko nam to poszło. Nie nagrywałam wam dokładnie, co my robimy, bo jest trochę zamieszanie w kuchni, tyle roboty, ale tak, śledzie mamy już zrobione, tak babciu?
Tak.
Śledzie zrobione, teraz robimy sernik, a następnie będziemy robić karpia w galarecie. Tak, w galarecie to miał być.
I sałatkę.
I sałatkę jeżynową, a reszta w sumie jest gotowa. Pierogi, zupa chyba grzybowa jest gotowa.
Nie, zupa.
Nie? O, jeszcze zupę grzybową jutro, ale jutro chyba będziemy robić.
Tak.
I jutro będziemy robić zupę grzybową, także na razie skończymy to, co zaczęłyśmy. Teraz czekamy, aż masło do sernika się wystudzi. Pokażę wam, jak wygląda na razie ta masa. Tak prezentuje się masa. Jest tutaj dziesięć żółtek, jedna szklanka cukru, jeden, jedno całe wiaderko e, sera do sernika. E, co tutaj jeszcze jest? A, jeden budyń waniliowy i dwa ekstraty takie pomarańczowe. A tutaj będziemy później ubijać białka. No i do tego jeszcze pierw będzie masło roztopione, wystudzone. Moi kochani, ja się powoli z wami żegnam. W sumie z babcią wszystko praktycznie naszykowałyśmy. Jutro tylko karpia dokończymy, ponieważ babcia źle się czuła i się położyła. Ja już też jestem po kolacji, ponieważ brat mi kolację zrobił. Ogarnę tylko na szybko naczynia, które zostały po sałatce. Na sam koniec chciałabym pozdrowić jeszcze całą rodzinę Szewczyków ze Skierniewic. I co? Widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa, kochani!
Oh, come, oh, come, Emmanuel. And